Witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie zrobimy razem przepyszne, chrupiące gofry, które znikają z talerza, nim się obejrzą. W tym odcinku będzie również mój wierny asystent, także zapraszam do oglądania. Do przygotowania gofrów potrzebne będą 2 szklanki mleka, 2 szklanki mąki pszennej, 2 jajka, 2 łyżki cukru, 1/3 szklanki oleju, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, 1 cukier wanilinowy, szczypta soli. Do dekoracji świeże owoce, ulubiona konfitura, cukier puder. Zaczynamy od oddzielenia dwóch białek od żółtek. Włączamy mikser na wysokie obroty. Dodajemy sól. Ubijamy na sztywną pianę. Ubite białka przekładamy do osobnej miseczki, a w mikserze łączymy następująco 2 szklanki mąki pszennej, cukier, 1 cukier wanilinowy, 1 łyżeczkę proszku do pieczenia. Mieszamy.
Wlewamy 2 szklanki mleka. Dodajemy 2 żółtka i 1/3 szklanki oleju. Mieszamy do połączenia składników. Ubite wcześniej białka przekładamy do miksera i mieszamy na niskich obrotach. Na nagrzaną gofrownicę wlewamy starannie ciasto i pieczemy około 5-6 minut. Zapach unoszący się w powietrzu niczym z nadmorza. Voila! Gofry możemy oczywiście udekorować według własnych upodobań. Dziękuję Wam za oglądanie i smacznego.